Staw w Starym Ujeździe stał się urokliwym miejscem do rekreacji. Jeszcze dwa lata temu był to obszar zaniedbany, pełen śmieci. Dziś cieszy oko.
Był to teren, no, który straszył. Teraz mam nadzieję, że będzie to wizytówka gminy Ujazd. Przez to, że to było trudne zadanie, to też mieliśmy trochę problemy z wykonawcą. Pierwszy wykonawca szedł po prostu z terenu budowy, wykonywał pracę niezgodnie z sztuką budowlaną. Trudne zadanie, bardzo specjalistyczne, ale cieszę się, że udało się finalnie go zrealizować. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że teraz z tego miejsca będą korzystać nie tylko mieszkańcy Starego Ujazdu, którzy czekali na, te, na, ten, na ten staw, na tę inwestycję praktycznie od wojny, ale też wszyscy mieszkańcy gminy Ujazd, turyści przejeżdżający przez urokliwy Stary Ujazd, który jest ładnie położony w takiej dolinie Jordanu, także będzie na pewno to wizytówka całej okolicy.
Staw został odnowiony i pogłębiony. Pojawiły się mostki, ścieżka edukacyjna z tablicami biegnąca wokół, budki lęgowe, miejsce do organizowania ogniska, a także stoliki do gry w szachy.
Czeka nas jeszcze dużo pracy, bo to jest kolejny etap tak naprawdę adaptacji tego terenu. W pierwszym etapie stworzyliśmy teren rekreacyjny z kołem młyńskim. Docelowo chcemy połączyć te dwa miejsca ze sobą, czyli koło młyńskie ze stawem, ale też z terenem przy remizie strażackiej O S P Stary Ujazd. Chcemy wyremontować też drogi. Chcemy, żeby rzeczywiście to miejsce było taką wizytówką gminy Ujazd.
Wywieziono stąd ponad czterdzieści ciężarówek śmieci. W międzyczasie zmieniono wykonawcę. Realizacja nie należała do łatwych.
Koszt będzie trochę ponad trzy miliony złotych całkowity tej inwestycji. Z tego dofinansowanie jest siedemset tysięcy złotych, ale dla dwóch zadań. Dla tego zadania i dla odtworzenia ścieżki przy Kłodnicy.
Staw stał się nową wizytówką miejscowości i gminy. Jednak na tym nie koniec. Planowane są kolejne inwestycje w tym miejscu.